Ta sytuacja, że nastolatek nie chce iść do, do psychologa, występuje często. I choć są różne przyczyny, dlaczego nastolatek nie chce, nie chce rozmawiać z psychologiem, to można wskazać trzy takie związane trochę z rozwojem nastolatka powody, dla których nastolatek odmawia takiej wizyty w gabinecie psychologicznym. Pierwszy powód jest taki, że nastolatek, nie będąc jeszcze osobą dojrzałą, może nie mieć świadomości problemu, tak? Mi jest wygodnie, nie do końca się uczę tak, jak życzyliby sobie moi rodzice. Czasem chodzę na wagary, ale właśnie fajnie jest pójść na wagary, fajnie jest grać na komputerze albo jeździć na deskorolce. Oceny mi nie przeszkadzają, dla mnie to jest okej. Tak? No i w takiej sytuacji nasz nastolatek nie ma ochoty chodzić, chodzić do psychologa, ponieważ on nie widzi problemu. A to jest zrozumiałe, że żeby, żeby, że, żeby zdecydować się na pomoc, na rozwiązanie problemu, to trzeba mieć najpierw poczucie, że ten problem mamy. Drugi powód jest taki, że dla wielu nas, nastolatki nie mają jeszcze takiego doświadczenia życiowego, nie mają dojrzałości i nie do końca sobie zdają sprawę z tego, że umysł człowieka, że psychika to nie jest coś takiego prostego, że emocje też mogą dostarczać rozmaitych trudności i że to jest naturalne, że jeżeli moje emocje sprawiają mi trudność albo coś trudnego dzieje się w moim życiu, to że decyduję się na skorzystanie z pomocy. Takiej dojrzałości, takiej świadomości często nastolatki nie mają i dla wielu nastolatków psycholog nie różni się niczym od psychiatry, a psychiatra nie różni się niczym od szpitala psychiatrycznego. A więc jeżeli nastolatek słyszy, że ma iść do psychologa, to zaraz krzyczy, że ale ja nie jestem nienormalny, nie róbcie ze mnie wariata, ja nie jestem psycholem, tak? No tak reagują nastolatki. No i znowu tutaj te pewnej dojrzałości też od nich jeszcze na tym etapie wymagać nie można. Oczywiście są takie nastolatki, które zdecydują się na wizytę u psychologa i, i nie myślą w takich kategoriach, ale dla wielu nastolatków, u wielu nastolatków w głowie obowiązuje właśnie taki schemat. I, i trzeci powód, dla którego nastolatki nie chcą korzystać z pomocy psychologicznej, To jest taki powód, że dla wielu nastolatków psycholog to jest kolejna osoba dorosła, która będzie mi mówić, co ja źle robię. Ona mi będzie tłumaczyć, że coś źle robię i żebym się zmienił. Tłumaczyła mi to mama, tłumaczył mi to wychowawca, tłumaczyła mi to w szkole pani pedagog, a teraz tłumaczy mi, a teraz będzie tłumaczył mi to psycholog, tak? Więc nastolatek w takiej sytuacji ma negatywne nastawienie, nie ma ochoty kolejny raz słuchać tego, że tego, czego się spodziewa, czyli tego, że źle coś robi, no i będzie stawał okoniem. Co więcej, nastolatek będzie przeżywał właśnie zaprowadzenie go do psychologa jako zamach na jego autonomię, niezależność. Oni chcą mnie zmusić do tego, żebym robił to, co oni chcą, więc biorą mnie do psychologa, żeby on mi wyprał mózg i sprawił, żebym to, żebym się im podporządkował. Nie, ja do tego nie dopuszczę. Tak czasem przebiega rozumowanie nastolatka. No i znowu można powiedzieć, że jest to związane z, z tym okresem rozwojowym, z budowaniem niezależności, no i brakiem pewnej dojrzałości, której w naturalny sposób nie można oczekiwać jeszcze w tym wieku.